Kto wstawi się za nami, u Pana co drogami, krętymi każe iść? Kto nas usprawiedliwi, gdy Pan się będzie dziwił, że to już właśnie my. Ja wstawię się za Tobą i spodniesiono. Dał mi właśnie Ciebie, w radości i w potrzebie, na lepsze i na złe. Mm. Drodzy bracia i siostry, ani na chwilę nie zapominajcie o tym, jak wielką wartością jest rodzina. Dzięki sakramentalnej obecności Chrystusa, dzięki dobrowolnie złożonej w w której małżonkowie oddają się w sobie wzajemnie. Rodzina jest wspólnotą świętych. Jest komunią osób zjednoczonych miłością, o której święty Paweł tak pisze. Miłość współweseli się z prawdą, wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma i nigdy nie ustaje. Ale można ją osiągnąć w małżeństwie tylko i wyłącznie wtedy, jeżeli małżonkowie stają się znów słowa Soboru bezinteresownym darem siebie samego. Bezwarunkowo i na zawsze nie stawiając żadnych ograniczeń. Ta miłość Małżeńska, rodzicielska, rodzinna, jest ciągle uszlachetniana, jest doskonalona przez wspólne troski i radości, przez wspieranie się wzajemne w chwilach trudnych, zapomina o sobie samym na dobra umiłowanego człowieka. I tak będziemy stali, aż w tej niebieskiej sali Do walca zaczną grać Ja wtedy z pierwszym taktem Poproszę Cię i raptem Zaczniemy wirować, wolniutko walcować I kręcąc się, kręcić na palcach napięcie Troszeczkę bezmyślnie, jak wiosną przebi śnieg. Ty nieco szalona, cóż żona to żona, I w mojej twaręka niebieska piosenka, Za serca nas chwyta niebieska